Cześć kochani, z tej strony Łuki, a to jest kolejny odcinek serii Cry of Fear. Ej, dalej jesteśmy w tym a, zawalonym pociągu i ja się motam bardzo z- tutaj z tym przejściem, bo on strasznie powoli się porusza, ten, ten koleś. Dobra, ja wiem, no nie musisz pokazywać, że się zwala, no ja nie mogę, ale trzęsienie aż mnie zatrzęsło. No i na przykład takie sytuacje mnie wkurzają. Zaczyna... Jest świetnie. No patrzcie, co za szmata. <laughs> Przepraszam. <laughs> Chyba mnie źle widać. Może poprawmy najpierw. O nie, o nie. No dobra, ja wiem. Wow, niesamowite, to jest niesamowite. Okej. Gdzie teraz tam? What the hell? Tak wysoko mam dojść w takim krótkim czasie, no chyba was poryło. No i co dalej? O, jest, jest, jest. Jeszcze chwilka. Nie! Nie, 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 nie! No dobra! Nie spadaj! Kurde, no co za żal! <laughs> Ale mu flaki poleciały, widzieliście? Tam jeszcze było jego e, śniadanie sprzed pięciu lat. E, dobra, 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 dobra. No, a, dobra, a, ba, da, ba, a, da, ba, da, a, da, ba, da, ba, da. No kurde! Jezus, no ja cię zaraz kopnę w dupsko. No. No i co dalej? Tu nie wleziesz przecież. No chyba... No, aaa. No nie! Spadnę. No co za żal, tego się nie da zrobić. <laughs> Poryte, naprawdę. To jest naprawdę poryte. Słuchajcie, kochani. Może ja przewinę. Jak to w końcu już przejdę, to wtedy zaczniemy nagrywać, będziemy kontynuować. Także do zobaczenia za sekundę. Cześć, kochani, jesteśmy już na końcu, ale on nie chce wyjść stąd. Aaaa!
O jest! O, nareszcie, Boże kochani, to było tak popieprzone. Najbardziej wkurwiająca część Cry of Fear, dosłownie, tak jak słyszycie, przepraszam za przekleństwo, ale to było tak wkurwiające, myślałem, że pierdolnę tym, naprawdę. Bardzo przepraszam, że tak przeklinam, ale naprawdę to było tak denerwujące, chyba z pięćdziesiąt tysięcy razy tutaj próbowałem wejść. To była najbardziej poryta część tego Cry of Fear. Świetnie, nie mamy plecaku, plecaka. Znajdź wyjście z lasu, o. O, o, świetnie. Nareszcie, Jezu, ja to chyba z pięćdziesiąt razy naprawdę próbowałem. To było tak poryte, denerwujące, irytujące, nie wiem co jeszcze. O, auto. Nie cierpię lasów w horrorach. Takich właśnie jak tutaj. Czyżbyśmy mieli kierować się w stronę lasu? Co to jest? Piła, nie da się jej wziąć. Hmm. Prawdopodobnie powinienem wziąć jedną z tych lamp. O!
Better than nothing, I guess.
Świetnie. Eee. What the fuck, co mi mruczy? Ten patyk mi zasłania... Zasłania drogę, dlatego pójdziemy bez patyka, bo i tak wszystko widać. <laughs> What the hell? Oh my god, co to za las? Już widzę, gdzie mam iść. Okej. Oj, oj. Cry of Fear naprawdę jest popieprzone te skakanie z kontrolem i z kucaniem jednocześnie. Trzeba podskoczyć i kucnąć jednocześnie w ciągu jednej dziesiątej sekundy, żeby, żeby na coś wejść. No bez przesady, to jest, to jest popieprzone. Okej. Okay. E, ej, ja ci dam, ty bitch. Co to jest, ściana czy co? Okej. Tam są jakieś drzwi. Ło, ale tu jest dziwny soundtrack. Taki bardzo ryjący umysł.
Hmm. O, choinki. Sztokholm, wieżowce. Tak blisko jesteśmy, kurde, ludzi, a walczymy o przetrwanie, to bez sens. Troszku. Co się dzieje? Nie, nie. Strasznie tu jest. O, jakiś dom. Nie dom, <laughs> to ściana kolejna. A, tu są drzwi, okej. Ach, dziwny ten las jest naprawdę. Mam złe przeczucia co do niego. O, save. Czyli coś nas zaraz wpieprzy, więc <laughs> spoko. Dobra. Eee... Nie! Koleś z piłą! Ten psychol! A to on poszedł po drewno. Czemu te choinki są niebieskie? Co się dzieje, proszę? Popatrzcie na to! What the fuck? Co to jest? Co to już święta? Holy shit. Co to? Nie da się tu iść? Eee... Nie wiem, co się dzieje z tą grafiką. Ale... A, tu jest, okej. Coś tam leży. Notatka. Coś odblokowałem. Świetnie. Nie wiem, czy dobrze poszedłem, ale... Tu jest lampa. A, tu jest strzałka. I klamka. O! Nie! Zaś ten popieprzony idiota z tą piłą. Pewnie będzie trzeba było łopatę mieć tutaj. <laughs> Pięknie. Spieprzaj, bitch! I rozpieprzy drzwi.
A, poryty, naprawdę coś odmiennego. No, <laughs> boję się. Tutaj się boję. Nie lubię takich pomieszczeń, takich starych, e, starych opuszczonych budynków w jakimś opuszczonym miejscu. Pustym. Safe. What the fuck? Co to jest? Kto to wrzeszczy? Kto tam wrzeszczy tak? O, o nie! Orgazmówka! Aaa, nie! Spieprzaj, bitch! To jest Alma z Fira! To jest Alma, ona wyszła ze studni! A. Druga Alma. Pięknie. Przez to, że... Przez to, że tutaj jest taka gamma, to raczej jest tu troszkę za jasno, ale no cóż. O, siema Alma. Alma, Alma. Aaaa! A masz! A pała! A pała! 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 Ahaha. O. O! Hi Alma. I love you. <laughs> Aha, żartowałem, nie, ty jesteś głupia bitch. Kto ci dał nożyk? O! Zesrałaś. <laughs> O! Co to jest? To jest kawałek nożyczek, tak? Albo nóż, albo nóż. Kawałek nożyczek. Drop me. What the f... O co chodzi? Na B? Znajdź wyjście z lasu. Drop me to znaczy powieś mnie, czy mi się wydaje, czy... Okej, idziemy do tego strasznego domu na wzgórzu. O, świetnie. Oj, Alma! Alma, bije ci palma! Alma, bije ci palma! Okej. O, draga. No nie pier... Aha, bo nie ma plecaka. Wyrzucimy na razie lampę, bo i tak nam na dupę jest potrzebna na razie.
Dobra, bez lampy. Lamp jest dużo w lesie, więc... Alma bije ci palma. Alma bije ci palma. Alma, alma. A, a, a. Ech. Y, combine. No. Okej. Więc mamy nożyczki, ale... Po co nam nożyczki? Ja wiem, trzeba kogoś obciąć, żeby, że ten, żeby się nie powiesił. O to chodzi? Alma bije ci palma, bitch, bitch, bitch. Okej, umyję sobie ręce. Dobra, mogę, możemy iść dalej. I teraz ten, tymi nożyczkami zapewne będę musiał obciąć tam, ten sznur. Jeśli dobrze rozumuję. No. Uuu, to jest telewizor. <laughs> Ja myślałem, że to jest jakaś karteczka, taka plakietka, co wisi. Oj. Patrz na drzewa. Czy dobrze myślę? Jezus, to jakiś świr wymyślał. Patrzeć na drzewa, tak? Jezus Maria! Głupia becz, co ty robisz? O Boże, to jest naprawdę poryta gra, naprawdę. Ja nie chcę się stąd ruszać. Save. Ominąłbym save po raz kolejny. Eee, Okej, okay, zapiszemy tutaj. <laughs> Ja pierdzielę, kto tą grę wymyślał? Kto tą grę wymyślał? No powiedzcie mi, bo ja nie mam pojęcia. Okej. Okay. No czemu? No, wow. Okej. O my god, masakra. Masakra z Leksza. No więc idziemy dalej. O, tu jest ciemno. O. A! Nie! O nie! A! Spieprzaj, no nie daj, mam się już dość!
Aj, dobra, dość, dość. Co za bitch, ja gdzie mam iść teraz? Przez ciebie mi zablokowałeś drogę. O my god, co to jest za poryta gra? Nie! Dość! Puśćcie mnie stąd, wypuśćcie mnie z tego pieprzonego lasu! Może trzeba nożyczki użyć? Nie mam nożyczek, what the fuck? Dobra. Tutaj. Nie, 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 nie. Nie, no zostaw mnie, zaraz zginę przez ciebie, bitch. Tu. O. No byłem tutaj, nie. Co ja zrobiłem? Dobra. O my god, to jest naprawdę poryta gra. Dobra, dość. O Jezu. To jest lampa. Wzdłuż lampy. Jak mam tam wejść, jak ona mi blokuje drzwi? <laughs> Najbardziej poryty potwór, jakiego widziałem. Hmm. Pójdźmy wzdłuż muru. Nie no, tu już raczej nie. Hmm. Popatrzmy dobrze jeszcze raz. O Jezus Mario, daj mi spokój, dziwko jedna, normalnie mam dość już tego, naprawdę. Koniec. Stąd przyszliśmy. Po co ja tu miałem iść w ogóle? Eh. Masakra to jest. Ach. Seniorita, mam patrzeć po drzewach. Może zaczniemy patrzeć po drzewach. Czy to było tylko ostrzeżenie, czy ogólnie? Ogólnie mam patrzeć po drzewach, żeby coś zrobić. O nie. <laughs> No daj mi spokój, co za bitch! Już ginę, już mi kuleję. Dobra, kochani, kończymy w tym miejscu. Od tego miejsca znowu zaczniemy tą porytą grę, która ryje globus. Dziękuję za oglądanie. E, zapraszam do następnego odcinka już wkrótce. Oczywiście, jeśli się podobało, prosiłbym o danie lajka, łapki w górę. Em, no i możecie w sumie dać małą podpowiedź, e, co mam tutaj zrobić, bo tutaj jak widać piszę na plakietce, że mam patrzeć na drzewa. Po drzewach czy na drzewa. Ej, ale hmm, mi się wydaje, że to jest tylko ostrzeżenie, nie żadna wskazówka. No ale myślę, że mi może pomożecie. <laughs> Także trzymajcie się, cześć.